Mienia stałego i ruchomego i wszystkich obligacji skarbowych, kont BIZ i weksli handlowych wraz ze wszystkimi kontami biernymi korporacji Grabysa Natalia Beata 9501 200 4221, Grabysa Diana Krystyna 1729 300 5722, Grabysa Antonina Mary 2422 1904 406 i wszystkich podległych pośrednio i bezpośrednio firm z imienia, nazwiska, numeru PESEL, NIP i podpiętych umowami handlowymi UCCC z powyższymi korporacjami dla projektu Terra On OPTT 1776. Z wdzięcznością rdzenny rodowity zarządca funduszu Przemysław Pojawa. Nakaz Trybunału Ziemian OPTT 1776 z Urzędu Ziemi Lachów, Naczelnych Komandorów i Naczelnych Regentów. Udokumentowane wraz z dowodami w wiadomościach przesłanej. A. Zakaz pełnienia żadnych i wszystkich funkcji publicznych wraz z zakazem poruszania się i przemieszczania się po całej infrastrukturze przejętego mienia stałego i ruchomego korporacji USA Poland Republic of dla firm, osób z imienia i nazwiska, numeru PESEL, NIP na ziemiach odzyskanych zaczynają od Andrzeja Dudy i wszystkich podległych firm, osób bez względu na stopień hierarchii i stanowisko. B. Bezpośrednim zamachem stanu i kara śmierci wraz z wiecznym wygnaniem z ziemi naszej do siódmego pokolenia w linii prostej za pośrednictwem udział i kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym, ukrywającą się pod przykrywką narodu polskiego jako odnoga systemu niewolnictwa Trójkorony korporacji USA o nazwie Poland Republic of. C. Utrzymanie systemu niewolnictwa, handel dziećmi, niewolnikami, eksperymenty medyczne i wojenne, terroryzm i wszystkie zbrodnie przeciwko życiu na całej ziemi, morzu, lądzie i powietrzu. Postanowienie, nakaz i dekret wraz z wszystkimi umowami handlowymi UCCC Funduszu Terra An OPTT 1776 oraz Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776 wraz z Międzynarodowym Trybunałem Stanu. Po pierwsze, wszystkie wymienione firmy, osoby z imienia i nazwiska, numeru PESEL, NIP są indywidualnie odpowiedzialne za poinformowanie wszystkich swoich pracowników i współpracowników o stanie faktycznym ziemien, prawa na ziemi oraz o połączeniach pośrednich, bezpośrednich umową handlową z korporacją USA Poland Republic of ukrywającą się pod przykrywką narodu polskiego na ziemiach odzyskanych rdzennych rodowitych Polaków, ogłoszone w Watykanie 17 kwietnia 2024 roku. Po drugie, poinformować wszystkich pracowników i współpracowników korporacji USA Poland Republic of, że jest odnogą systemu niewolnictwa Trójkorony, a każdy jej pracownik i współpracownik biernie bierze udział, odpowiedzialność prawną od 1 września 2013 za handel niewolnikami, eksperymentami medycznymi, wojennymi oraz utrzymywanie systemu niewolnictwa na ziemi naszej.
Zabezpieczyć wszystkie weksle handlowe, konta BIS, obligacje skarbowe, mienie stałe, ruchome oraz wszystkie konta bierne wszystkich zarejestrowanych dłużników Fundusz Terra An OPTT 1776, firm z imienia i nazwiska, numeru PESEL, NIP zawartych w wiadomościach przesłanych i przesłanych dalej oraz każdą zawartą w listach poleconych, każdą i wszystkie firmy na ziemi, lądzie, morzu i powietrzu udokumentowane w dokumentach Międzynarodowego Trybunału Ziemian Funduszu Terra An OPTT 1776. Czwarte, poinformować wszędzie i wszystkie żywe istoty rdzennych, rodowitych ziemian naszej o przyznanych odszkodowaniach i reparacjach od 1933 do tu i teraz, od całego systemu niewolnictwa na całej ziemi, w tym Watykanu, Washington DC, co to jest? And City of London wraz z wszystkimi 1994 korporacjami USA, w tym korporacją Poland Republic of. Zdeponowanych i zabezpieczonych w pełni optymalnie przez Fundusz Terra An OPTT 1776 dla wszystkich indywidualnie nieogłoszonych, rdzennych, rodowitych, żywych istot ziemi naszej. Piąte. Wszystkie skarby rodowe dzieci i ich opiekunowie do 14 roku życia indywidualnie od 15 roku życia, wszyscy ogłoszeni rdzenni, rodowici Polacy, Słowianie, Lachy zarządzają wszystkimi placówkami i urzędami, w tym edukacyjnymi w całej Polsce, na całym świecie poprzez umowy handlowe wysyłane z imienia i nazwiska do wszystkich pracowników dla przekształcenia swojego świata radości, zabawy indywidualnie od potrzeb i tu i teraz, tworząc piaskownicę doświadczeń własnych zgodnie ze sobą i swoim jestestwem, zgodnie ze swoim planem duszy, bezwarunkowo i bezgranicznie. Po szóste, wszystkie wysłane i przesłane umowy handlowe i potrzeby w życie po 14 dniach od otrzymania jako polecone otrzymane. Siódme. Jedynie ogłoszenie rdzenny, rodowity, żywy, samostanowiący może pełnić funkcję publiczną na ziemi lachickiej z pełną indywidualną odpowiedzialnością. Ósme. Jedynie ogłoszenie rdzenni, rodowici, żywi, regenci, komandorowie mogą pełnić funkcje sądownicze Trybunału Ziemian w każdej gminie pełną indywidualną odpowiedzialnością. Dziewiąte. Pełny rejestr regentów i komandorów ziemi Lachitów przez Fundusz Terra An OPTT 1776 w Trybunale Ziemian OPTT 1776, Trybunale Stanu Najwyższym w Trybunale Ziemi. I tutaj już załączniki. Wdzięcznością rodzinny, rodowity, żywy człowiek zarządzający, zarządca Funduszu Terra An OPTT 1776, naczelnego administratora mienia stałego i ruchomego wraz z stałą masakra, infrastrukturą przejętą w pełni od Spokojnie. Okupanta ziemi całej Trójcy Korony ze wszystkich jej oględzeniem oraz naczelnym regentem ziemi lachickiej na lądzie, morzu i powietrzu, zwanym Przemysławem Pojawa Jam Jestem.
To
Wit Prasłowian, wit wszystkich komandorów i regentów naczelnych Gwardii Światła, oficerów pokoju ziemi Lachistanu. W miłości absolutnej Ojca i Matki Wszechmogącej wszerz rzeczy z wdzięcznością w pokorze serca błogosławieństwa dla wszystkich żywych istot na ziemi naszej. Amen. Zapisane w prawdzie na wieczność przez Ojca i Matkę Wszechmogącą na całej ziemi. Nie mam już nic dalej.
Wdzięczność.
Wdzięczność.
Wdzięczność doda ci skrzydeł.